Pam, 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 param, pam, pam, pam. Cześć, jestem Wojtek. Witam Was wszystkich w moim nowym filmie. Na początek chcę podziękować za obejrzenie tego poprzedniego, w którym mówiłem Wam o ciekawostkach o Kylianie. Przejdźmy teraz bez przedłużania do odcinka, w którym powiem Wam o statystykach Kyliana i jego osiągnięciach w danych sezonach. Sezon dwa tysiące piętnaście łamane na dwa tysiące szesnaście to pierwszy sezon Kyliana w zawodowej piłce. Grał on w nim w A S Monaco. Zagrał on tam dwadzieścia sześć meczy, strzelił sześć goli i zanotował trzy asysty. W sezonie dwa tysiące szesnaście dwa tysiące siedemnaście Kylian zdobył z A S Monaco Mistrzostwo Francji. Zaliczył tam czterdzieści cztery mecze, strzelił dwadzieścia sześć goli i zdobył czternaście asyst. W sezonie dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście Kylian zdobył z P S G Mistrzostwo Francji, Puchar Francji i Puchar Ligi Francuskiej. W tym sezonie zagrał czterdzieści cztery mecze, strzelił dwadzieścia jeden goli i zanotował szesnaście asyst. Warto jeszcze wspomnieć, że w dwa tysiące osiemnastym roku Kylian na mundialu w Rosji zdobył Mistrzostwo Świata, wygrywając z Chorwacją cztery dwa piętnastego lipca. To najważniejsze trofeum Kyliana, które zdobył do tej pory. W sezonie dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście Kylian z P S G zdobył Mistrzostwo Francji. Został królem strzelców Ligue jeden, czyli francuskiej ligi piłkarskiej i jej najlepszym zawodnikiem. W sezonie tym zagrał trzy-, czterdzieści trzy mecze i strzelił w nich aż trzydzieści dziewięć goli, jak i zdobył siedemnaście asyst. W sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia Kylian zdobył absolutnie wszystkie francuskie trofea, jakie mógł. Mistrzostwo Francji, Puchar Francji, Puchar Ligi Francuskiej i Superpuchar Francji. Zagrał on w tym sezonie trzydzieści siedem meczy, zdobył trzydzieści jeden goli i siedemnaście asyst. W sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym Kylian zdobył Puchar Francji i Superpuchar Francji. Zagrał czterdzieści siedem meczy, zdobył czterdzieści dwa gole i jedenaście asyst. W sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim zdobył on Mistrzostwo Francji, grając czterdzieści sześć meczy, strzelając w nich trzydzieści dziewięć goli i asystując dwadzieścia dwa razy. W sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące dwudziestym trzecim Kylian zdobył Mistrzostwo Francji i Superpuchar Francji. W sezonie tym zagrał czterdzieści trzy mecze, zdobył czterdzieści jeden goli i dziesięć asyst.
dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty to ostatni sezon Kyliana w P S G przed transferem do Realu Madryt. Zagrał on w nim pięćdziesiąt osiem meczy, strzelił czterdzieści siedem bramek i zanotował piętnaście asyst. I to tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Fajnie by było, gdybyście zostawili tu łapkę w górę, bo nie ukrywam, że trochę się nad tym filmem napracowałem. Możecie też zostawić subskrypcję, bo obiecuję, że już niedługo pojawi się nowy film. Do zobaczenia! Mamy to.